Tytuł najlepszego eksportera węgla otrzymała dziś, już po raz piąty, załoga kopalni Moszczenica w Rybnickim Okręgu Węglowym. W ubiegłym roku na przykład wysłano stąd blisko 3 miliony ton najwyższej jakości węgla, m.in. do Włoch, Francji, Belgii, Japonii i Republiki Federalnej Niemiec. A oto przedstawiciele załogi, która osiąga znakomite wyniki. Przodowi i kombajniści. Ryszard Kawaler, Józef Wita, Jan Rutkowski, Józef Weissman, Kazimierz Kuśnieruk i Jan Rakowski. Górnicy kopalni Moszczenica osiągnęli już w pełni docelową zdolność produkcyjną. 12 tysięcy ton poszukiwanego na zagranicznych rynkach węgla koksowego w ciągu doby.
Kopalnia Trzydziestolecia Polski Ludowej najmłodsza w Rybnickim Okręgu Węglowym. Kopalnia, jak wiele innych oddawanych obecnie inwestycji górniczych, wyposażona została w nowoczesny sprzęt wydobywczy. Potrzebni są więc wysoko kwalifikowani fachowcy, o których w Rybnickim Okręgu Węglowym jest trudno, bo kopalnia Trzydziestolecia jest siódmą nowoczesną kopalnią wybudowaną w tym rejonie w ciągu ostatnich kilkunastu lat. O problemach związanych z doborem wykształconych kadr mówią główny inżynier inwestycji Józef Jeziorek, nadsztygar Alojzy Szromek i inspektor do spraw szkolenia Piotr Nowok.
Nie tylko z chwilą przekazywania tych urządzeń do eksploatacji, ale jeszcze wcześniej powinny być zabezpieczone już kadry własne kopalni.
Rozwiązano to w ten sposób, że równolegle do pracy przedsiębiorstw włączaliśmy również naszych pracowników.
Potrzebni nam byli przede wszystkim tacy fachowcy jak hydraulicy siłowi, elektronicy. Musieliśmy szkolić maszynistów na zautomatyzowane maszyny wyciągowe. Wszystkich górników, cośmy dostali z innych kopalń, z przerzutów, tośmy musieli przeszkolić na obsługę urządzeń zmechanizowanych, obudowy krab, gdyż taka u nas na kopalni jest stosowana.
Istniejąca zaledwie 4 miesiące kopalnia Trzydziestolecia Polski Ludowej przeszkoliła już ponad 1600 górników.
Rybnicki Okręg Węglowy, największy górniczy plac budowy w kraju. W Jastrzębiu, nowoczesnym ośrodku miejskim, trzon pochodu pierwszomajowego stanowią górnicy kopalń Moszczenica, Jastrzębie, Manifest Lipcowy. Tu najdobitniej widać słuszność dalekowzrocznej polityki partii. Węgiel to w dalszym ciągu nasze największe ogólnonarodowe bogactwo. Gorąco oklaskiwani idą w pierwszomajowym pochodzie górnicy drużyn ratowniczych Manifest Lipcowy, zasłużeni w akcji gaszenia pożaru. Z pomocą polskim górnikom pośpieszyli radzieccy ratownicy z Donbasu. W najbliższych dniach kopalnia osiągnie pełne planowane wydobycie.